Witajcie, z tej strony Kamilos cztery cztery sześć, a oto jest znana nam chyba wszystkim gra, to jest Slender The Eight Pages, taka mała minigierka. Pomyślałem sobie, wie, inni, inni to nagrywają, to dlaczego ja bym nie mógł nagrać? Tak o, żebyśmy się, nie wiem, albo może trochę z niej pośmiali, albo może troszeczkę też tak postraszyli, chociaż postraszyli, no, pobali. To ogółem w tą grę czasami tak sobie pogrywam, ni ogółem od razu mówię, że nigdy jej nie przeszedłem, nigdy nie zdobyłem ośmiu karteczek, bo w tej grze właśnie na tym to polega. Slender to ogółem jest oczywiście horror, taka mała minigierka, no na początku tak straszę, później już przestaję tak straszyć. Grałem prawie wszystkie w niej części. Tutaj mamy tam różne takie tam opcje, to jest ogółem wersja ta najnowsza, czyli to jest chyba jeden kropka siedem, jakoś tak. Dobra, no to zaczynamy grę. Przy okazji mówię od razu, że nagrywam to um, w Audacity, ogółem w Audacity wszystko nagrywam, nawet swój mikrofon, więc w razie czego niestety, jeżeli będzie za cicho, to, no, no to was bardzo za to przepraszam, ale po prostu no nie miałem, nie miałem po prostu jak już tego to nagrywać. A chciałbym przynajmniej zobaczyć, czy... Hmm, co zobaczyć? Ech. Dobra, po prostu chodzi o to, że chciałbym po prostu zobaczyć, jakby wypadło to nagranie. Okej, yy, zbierz wszystkie osiem notatek. No niestety akurat mam, znaczy tak, mamy fajne, ładne drzewo. Oczywiście powinna być lepsza grafika, ale przez to, że F P S-y tutaj mi strasznie spadają, nawet tutaj, nawet nie ma na dziesiątki, od razu wam mówię. I przez to akurat u mnie nie zobaczycie w pełnej grafice. Szczególnie, że akurat nagrywam to na, na X P, bo teraz mam taki mam system ten ko, jak się to nazywa? System, system nie kooperacyjny, sobie gadam. Operacyjny, o. Dobra, co mamy zrobić? Mamy sobie zebrać osiem notatek, jak już słyszeliśmy. Tutaj to jest ogółem taka gra horrorowa. Ktokolwiek nie wie, kto to jest Slenderman, no to wolę, żeby lepiej zajrzał do jakichś takich... Um, nie wiem, do wiki jakichś różnych, albo różnych informacji na temat Slendermanie, bo to głównie jest właśnie gra o nim. Z miejskiej legendy zrobili sobie na taką grę, która, która, na ty, której nie, oni, w której polega na tym, żeby trzeba zebrać wszystkie osiem notatek. Dobra. My tutaj chodzimy taką kobietą, nie wiem niestety jak ona się nazywa, ale tak brudno. A ogółem to, ogółem wszystkie, prawie wszystkie plansze znam. Tutaj w tej planszy, no planszy, lokalizacji jest karteczka gdzieś.
Oczywiście w nocy nagrywam, żeby nikt sobie nie pomyślał, że ja za dnia to nagrywam. No co jest straszniej. Wiadomo, jeszcze ten klimat. Co to było? Usłyszałem jak coś, nie wiem, tak w lewym uchu coś usłyszałem, jakby tak mi zgrzytnęło. Zgrzytnęło. Shiftem biegamy. Jak widać, że jak biegamy, to niestety latarka nam spada w dół. Dobra, nie ma, nie ma notatki. Ogółem mamy, mamy ogółem osiem kartek zebrać. W tym tutaj na tej mapie jest dziesięć takich miejsc, w których może być jedna notatka, więc nie jest gwarantowane, że na pewno w tych ośmiu miejscach będzie. Tak jest ciemno, że nic nie widać. Oczywiście mogę sobie też nawet zgasić latarkę, ale też jest pewne jedno, że mając nawet ją zapaloną, to nam się baterie wyczerpują. Dobra, w tym miejscu nie ma notatki. Najczęściej ona w niej tu jest, zawsze, zawsze tutaj idę, bo później jak nas będzie cały czas łapał Slenderman, to niestety przez to jest później będzie coraz częściej, coraz e, nie częściej, tylko coraz trudniej będzie e, po prostu ją no stamtąd po prostu wziąć. Dobra, tutaj mamy jakby takie zbiorniki z paliwem? Nie wiem, takie pojemniki jakby, tylko jak się one się nazywają, nie mam pojęcia. U mojej babci akurat e, takie, jedna takie jest właśnie takie jedno, jakieś tam firmy, oczywiście nie będę mówił w jakiej, bo w końcu te wiadomo co. Okej, tutaj też musi być gdzieś not notatka. Tych mie- O! Miałem, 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 a nie, to jest takie brudne. Slenderman ogółem pojawia się po zdobyciu notatki, a jeżeli jej jeszcze nie zdobyliśmy, to pojawi się po pięciu minutach. Akurat niestety nie wiem ile nawet... O, jest, o, jest notatka. Ona właśnie wygląda tak, ja sobie nawet tak ją przybliżam. Ja przybliżam sobie tego widok. Can't run. Nie możesz uciec. No to zbieramy. No i mamy pierwszą notatkę i Slenderman pojawił się na mapie. No i dobra, teraz lepiej się stąd zabierajmy. I zaczyna nas szukać. Oczywiście o, według mnie to Slenderman wie naprawdę, gdzie my jesteśmy. Znaczy się, tak według mnie to jest, że jakby ta, ta sztuczna inteligencja jakby wie od razu, gdzie my jesteśmy, tylko po prostu tak chodzi. Slenderman ogółem tylko po prostu się tak pojawia, stoi, patrzy się na nas i my właśnie nie możemy się długo, za długo na niego patrzeć, bo coś się stanie, ani też nie może być za blisko nas. Dobra, tutaj mamy jakieś ładne drzewka. Mam nadzieję, że on nie jest za mną. Aha, dobra, już, już chyba zboczyłem z kursu. Czyli dokładniej z drogi mi chodzi. Oczywiście, że już zboczyłem. No, bo tutaj jest ta ścieżka. Głównie ta ścieżka głównie prowadzi do notatek. O, jest tunel. W tunelu będzie coś. Ty, mam nadzieję, że on nie jest za mną. Nie? Nie jest. Haha, dobrze. Mówi się też, że Slenderman ma macki. Że te... Cicho, jest notatka.
Notatka, notatka, notatka. No tak, rzeczywiście widać. Tu jest jakaś osoba i jakieś drzewa. Dobra, druga notatka. Te baterie też mogą mi się wyczerpać. Ale nieźle, bo ona wtedy coraz słabiej świeci, więc czasami lepiej ją wyłączyć, żeby się naładowała nam. Tylko nie mówcie, że ktoś tutaj jest koło mnie. Oczywiście mam na myśli Slendermana. Dobra, tu nikogo nie ma, nie ma, okej. Mam nadzieję, że on zaraz się za mną nie, nie, nie przyteleportuje, bo on się ogółem teleportuje. Co się stało? Ty, nic nie widzę. Aha, dobra. <laughs> Nie, po prostu chodzi o to... Nie, coś, coś, coś mi spadło na ekran. <laughs> Co jest? No nie! Dobra, chwila. Ach, dobra, uff. Nie, to po prostu moja koszulka. <laughs> Nie, bo, bo ja mam tutaj, tutaj gdzie jest drukarka akurat, bo ja drukarkę mam nad monitorem i akurat tam niestety nie wiem po co położyłem swoją czarną koszulkę i, ta, i ona mi właśnie spadła. <laughs> Dobra. E, chyba nie jest tyłu, tak? Czy jest? Nie, nie jest. Gdyby był, to byłoby widać z daleka jego białą twarz, bo on ogółem w zasadzie on w ogóle nie ma twarzy, dobra, jego białą głowę i... Yy, I ogółem jest cały czarny, nosi garnitur, <laughs> typowe rzeczy, ale myślę, że chyba go naprawdę znacie, jeżeli nie, no to trochę sobie o nim poczytajcie, bo to ogółem jest jedna z też takich postaci, która się interesuje, bo ja ogółem nie wiem, bo ja wam tego jeszcze nie mówiłem, ale interesuję się taki, takimi zjawiskami paranormalnymi, czasami nawet lubię je oglądać, głównie lubię je czytać. I później się nie dziwię, dlaczego czasem nie mogę zasnąć w nocy. <laughs> Dobra. Drzewko jakieś, kurcze, chodzę gdzieś, a nie wiem gdzie. Cały czas słyszymy te takie uderzenia w bębny. Lubię ten soundtrack właśnie taki yy, właśnie z tej gry. Ogółem gra jest, została stworzona na silniku Unity. Jak wszystkie Slendery. Nawet jakieś takie S C P. O, cicho, jest trzecia. Przy tych kamieniach zawsze też jest. Leave me alone. Zostaw mnie w spokoju. Dobra, trzeci, trzecia. O, widać, już się zmieniła. Taka jakby, nie wiem, harfa grała? Nie. Nie, nie, to te. Kurczę, nie mam pojęcia nawet. Taki, też musi być też taki ten. Jak się nazywa? Śnieżek. O, taki śnieżek jakby. Żeby ten... Że, znaczy, że po prostu się na niego patrzymy.
Dobra, na razie Slendermana nigdzie nie ma, to bardzo dobrze. Co jest? O nie! Nie, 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 nie. Dobra, jest, już, uff. Nie, po prostu chodziło o to, bo coś, nie wiem dlaczego, ale chyba mi się przez chwilę mi się chyba przycięła gra, bo nie wiem, klawiatura mi może przestała działać, chociaż ja nie mam bezprzewodowej. Po prostu nie mogłem w ogóle się w ogóle nią poruszać, ani myszką ruszyć. Dobra, na razie nic. Co jest? Słyszałem jakiś oddech. Chociaż nie, nasza postać... Nie no, ogółem nasza postać też się męczy, więc nie możemy za bardzo tak cały czas tak biegać i biegać. Ogółem cały czas nią chodzimy. Co? Nie. No to są takie... Kra... kraty. Jak się... Zaraz... No... Taka brama ogółem, taka... Znaczy, że to jest koniec mapy. Dobra, ja tutaj chodzę i chodzę, a się zgubiłem. Dobra, ja ścieżką muszę poruszać się. O, o, już widzicie, już widzicie, chyba latarka mi się trochę wyładowuje. Mam nadzieję, że Slendermana nie ma za mną, bo jeżeli jest, to będę musiał biec. Bo mnie może tam chwycić, bo ja nic nie widzę. Jest też na Garry's Modzie, jest też taka... Nie wiem, czy to jest mod, czy tryb, bo nigdy w Garry's Moda nigdy nie grałem. No i znowu zboczyłem z ścieżki. Jest też taki właśnie tryb, taki multiplayer, w którym to jeden gracz jest Slenderem, a pozostali po prostu są tymi uciekającymi i muszą zbierać notatki. Oczywiście ich jest, ich jest osiem. Widziałem akurat ten tryb u Przemka. E, to jest akurat użytkownik, e, w zasadzie on się nazywa, na YouTube się nazywa Recenzje Horrorów. Na jego kanale są, są głównie same horrory recenzje oraz też takie pojedyncze takie, na takie minigierki, też nawet ze Slendera. On to pokazywał nawet. Jest może za mną? Nie, nie jest za mną, no to wam go jeszcze nie pokażę, dobra. No nawet, nawet całe szczęście, że go nie ma. Może jest gdzieś z boku? O, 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 był śnieżek, był śnieżek. Przez chwilę. Przez chwilę był śnieżek. O, wróciłem się do tego domu, ale w tym domu nic nie było. Yy, no właśnie, wracając. Yy, ja tego użytkownika też bardzo polecam. To jest jeden z fajnych takich youtuberów. Dobra, wiem, mam pomysł. Chodzimy bez włączonej latarki. Niech się nam trochę <laughs> zregenerują baterie, ja nic nie widzę. <laughs> Dobra, biegamy, biegamy różnie. O, widzę, że już chyba troszeczkę nam się podładowały te baterie. Dobra, na razie mamy trzy notatki. Chciałbym przynajmniej połowę zebrać. Bo mój rekord akurat w zbieraniu notatek to jest siedem na osiem.
Eee, dobra, to się tak pochwalę się tak swoim wynikiem. Miałem siedem na osiem, nigdy nie miałem osiem na osiem. Co prawda grałem nawet tego najnowszego tego Slendera, tego The Arrival. Co prawda tam akurat wszystkie zabrałem, ale z takich tych pojedynczych takich minigierek, no to nigdy nie zbierałem wszystkich. Dobra, ścieżką się będę lepiej poruszał, bo ścieżka przynajmniej mnie może... O, dobra, samochód. Ja nie mogę, przestraszyłem się. Jest! Chyba widzę notatkę. Nie. Nie, tak. Always watches no eyes. Obserwuję cię bez oczu. Nie, always no watches. No to zawsze patrz. Albo nie, albo zawsze patrzy. Bez wzroku? Nie. Znowu chyba śnieg był. Albo to tylko tak mi się wydaje. <laughs> Dobra. Tu nic, tu nic. Okej. <laughs> Oczywiście dla tych, którzy... Hmm, dla tych. W zasadzie oczywiście dalej widzowie, którzy oczekują na Star Wars Conquest, to się nie bójcie. Modyfikacja cały czas jest, save'y nie były, ale oba... Co to było? Nieważne. Eee, po prostu będę musiał jakoś nabyć jeszcze raz tą grę Mount and Blade, bo... Bo ogółem oczywiście Star Wars Conquest jest na modyfikacji Mount and Blade tego zwykłego. A niestety tą, tą podstawkę to niestety jej nie mam. Nie musicie się nawet domyślać, na czym, na czym w końcu nagrywałem to. E, więc, więc, więc... E, więc się nie bójcie, po prostu będzie w swoim czasie. Oczywiście nie, no też pragnę do niej wrócić, bo w końcu chcę, chcę, żebyście też oglądali, jak podbijamy galaktykę, niszczymy ostatnich rebeliantów. <laughs> Dobra, skupmy się na Slenderze. Cały czas go nie ma nigdzie. A moja latarka się wyczerpała! Zaraz się wyczerpuje. Okej. Nie ma, nie ma, nie ma. Kurde, nie mogę znaleźć ścieżki. O, jest ścieżka, jest, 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 jest. Bardzo dobrze. Jest ścieżka. Mam nadzieję, że ona mnie nie zaprowadzi znowu do tego samochodu. No nie, już nie ma ścieżki. Chwila. Aha, to znowu ten tunel. Dobra, tunel mnie nie, nigdzie mnie nie zaprowadzi, więc na razie wyłączę tą latarkę. O, nawet, nawet F P S mi nawet podsko... Czy to było? A, to cień mój, dobra. Nie, przez chwilę słyszałem jakby taki dźwięk, ale to najprawdopodobniej było dlatego, że było echo. O, było znowu takie, takie cz. Słyszycie? Musicie to słyszeć. Tu nie ma, tu nie ma. Dobra, ścieżką muszę się poruszać. On jest pewnie za mną. <laughs> Nie chce mi się na to odwracać do tyłu. Chociaż bardzo chcę wam go pokazać. <laughs> Ale samej twarzy już nie. Co jest? Uff, dobra. Może, może sobie myślicie, że ja panikuję, ale nie, ja nie, nic nie panikuję, tylko po prostu jakoś też, wiecie, chciałbym Eee, zebrać te notatki. I tak nigdy mi się nie udaje wszystkich zebrać. Coś mi tak zatrzymuje. Ja nie wiem, czy ja dookoła nie chodzę. Bo ja próbuję chodzić tam, gdzie jest, gdzie droga mnie kieruje, a niestety nic nie, nie mogę. Tu jest dobra. Tu jest ta droga, droga, droga. No gadam już, już, gadam już nie od rzeczy, bo troszeczkę też się tak stresuję. No nie mogę tego ukrywać, że się nie stresuję, bo się stresuję. Kamienie, e, nie, to drzewa są, przepraszam. Okej. No i się znowu zgubiłem. Ach, znowu się zgubiłem, znowu! Ty, mam nadzieję, że mi się nagrywa tam South City. Bo jeżeli nie, to będę musiał chyba raczej dogrywać. Ale tego bym nie chciał. Szczególnie, że raz już dogrywałem i niestety to chyba źle wyszło. Co prawda może widzo-, moi widzowie tego nie zauważyli. Nawet nie będę nawet zdradzał, z jakiej to serii było, w zasadzie odcinek jaki to był. Co jest? Nie! Zaklinowałem się! Dobra. Zwiewaj, zwiewaj, coś tam dotknąłem. Kogoś tam dotknąłem. Latarko moja, świeć, świeć! Co jest? Dobra. Nie, ja muszę wyjść z tych drzew. Wyjść z tych drzew. Na ścieżkę muszę wejść. Dobra, ja mam połowę, mam cztery notatki. No to jest przynajmniej już połowa. O, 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 Slender gdzieś był w pobliżu i to był bardzo blisko, bo śnieżek był bardzo mocny. <laughs> Bardzo mocny, świetnie. <laughs> Z tyłu musi być gdzieś. Dobra. Ale dobrze jest. Jest teraz bardzo dobrze. <laughs> Ty! To chyba nie jest koniec mapy. No oczywiście, że to jest koniec mapy. Dobra, no to będę musiał się wrócić. Mam nadzieję, że mnie go nigdzie nie spotkam. Jak ja nic nie widzę. <laughs> Podjasiać też nie będę chciał nawet. Nie! To jest koniec mapy! Nie! Jaki chole! Przestraszyłem się, nie wiem, nic nie widzę, nic, nic, nic nie widzę. Biegam gdzieś, biegam wokoło. Wokoło biegam, nic nie widzę. Jaki chole! Jest! Jest Slender! Ha! <laughs> Dobra, to może była moja mała głupota. <laughs> No, ale tak to widzieliście i tak właśnie wygląda Slender. No niestety akurat, no, nie udało nam się. A, chwilę go widzieliście jakoś. Ale no, starałem się, starałem się i sami powiedzcie, no, Gra trochę tak wzbudza taką niepewność, w końcu ciemność jest. A dodatkowo też nawet taki las. No i też przez to akurat, że niestety jak latarka nam się wyczerpuje i my prawie nic nie widzimy, tak samo jak ja cały czas też tak zboczałem ze ścieżek. Ale przynajmniej połowę mi się udało zebrać. To chyba nie jest w końcu najgorzej, prawda? <laughs> Nic, yy, zobaczymy się w jakimś, może jakiejś następnej takiej minigierce, zobaczymy, bo to ogółem minigierka była, pewnie już, chyba już to pewnie mówiłem, ale niestety przez to, że cały czas tak gadam i gadam, to zapominam, co w ogóle gadam. No i nic, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak jeśli chcecie, będę nagrywał dalej takie minigierki, może następne może będzie S C P, czy kto wie, a może jakieś też jakiś horror, jakiś horror się zabrałem, no póki co to taki, taka minigierka była typowa. Tak o, żebyście też nawet też sami tak ocenili, jak było to właśnie na to nagranie z Audacity, czy wam się to podoba, czy nie. <laughs> Więc jak chcecie, dobra. To więc, no więc tak, no komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, co tam dowolnie sobie róbcie, no i do zobaczenia następnego odcinka. Oczywiście nie, nie yy, przepraszam, nie, nie, nie następnego, to przecież mini, mini, minigierka była. Yy, dobra, do zobaczenia w następnych moich serii, trzymajcie się, na razie, no i dobranoc.